Jeżeli chciałbyś zbudować elewację drewnianą na rusztowaniu drewnianym lub jeżeli jesteś na etapie wykończenia domu i myślisz o elewacji drewnianej, ten film jest właśnie dla Ciebie. Mam na imię Tomek i w tym filmie pokażę Ci krok po kroku, z jakich wkrętów, narzędzi i materiałów korzystałem. Następnie pokażę ułożenie krawędziaków na elewacji, w jakich odległościach powinny być ułożone, schemat poprzeczny, jak montowałem deski, jak poradzić sobie z krzywymi deskami. A na końcu pokażę Ci, jak nałożyć wełnę na wystające kątowniki metalowe. Kołki Fischera Duo czternaście długości siedem centymetrów. W to zakotwiczałem śruby czternastki, które mają długość dziesięć centymetrów, tak? Takie oto. I to całkiem dobrze trzymało. Do tego posługiwałem się wkrętarką udarową Parkside'a, najtańszą jaka była na rynku, przypuszczam. Całkiem dobrze dawała sobie rady. I tak, sam etap końcowy musiałem dokręcać ręcznie, żeby nie przekręcić kołka w pustaku. To jest jedna kwestia. Ja kupowałem kątowniki firmy D M X System. One miały długość dwadzieścia jeden centymetrów, grubość ścianki to była cztery milimetry i cztery centymetry szerokości. I teraz tak, całość jakby kotwiczyłem, tu miałem tylko, tu jest taka dziura na samym końcu pojedyncza, montowałem to w ten sposób. Między kątownikiem a ścianą montowałem dystanse tej firmy w kolorze białym. To oznacza, że one mają wysokość półtora centymetra. Czarne są centymetrowe. Robiłem to po to, żeby nie było bezpośredniego styku metalu ze ścianą i że nie było mostku cieplnego. Kolejną rzeczą są śruby, którymi montowałem te krawędziaki do kątownika. To są śruby akurat Klimasa pięć milimetrów na pięćdziesiąt milimetrów. Tak? Tak to wygląda. One mają końcówkę, główkę mają taką szeroką, co sprawia, że są bardzo wytrzymałe. O co chodzi? Na tych kątownikach macie otwory, które w które wchodzi ten, ten wkręt i on trzyma się na końcówce, tak? Tutaj, w tym miejscu, gdzie ona jest rzeczywiście szeroka. I o to chodzi, żeby faktycznie ta część była mocna, ponieważ to wszystko może pracować. Akurat te dwadzieścia jeden centymetrów to są trzydziestki, które mam w ręku. dwadzieścia jeden centymetrów one mają, za-, zakończone są jednym, jedną otworem na samym końcu. Także każda, każda, ten, każdy ten krawędziak połączony był jedną śrubą. Powiecie mało? Być może całość elewacji już ma ponad dwa lata, nadal wszystko wisi. Tak, kolejną rzeczą jest właściwie, właściwy wkręt z firmy Wovar. Ja to skupowałem na internecie, firma chyba holenderska. Są to wkręty nierdzewne, pomalowane na końcu na czarno, bo ja mam taką elewację w kolorze czarnym. Popatrzcie, tak to wygląda mniej więcej, nie wiem, czy to widać. To jest końcówka T dwadzieścia, czyli na Torxy z numerem dwadzieścia. On jest tak zbudowany. Końcówka samowiercąca. I wymiar to cztery milimetry na pięćdziesiąt. pięćdziesiąt długości, tak? To jest końcówka, tak mówię, T dwadzieścia, T X dwadzieścia, T X dwadzieścia dokładnie. A w, w opakowaniu były końcówki, natomiast ja i tak używałem e, chyba z Milwaukee końcówki, już to mocno wyeksploatowana. Do tego nakładałem część magnetyczną, żeby całość się trzymała. To naprawdę ułatwia pracę. Tak? Nie spada Wam wkręt przy montażu. No i całość oczywiście obrobiłem na tej taniej parkside'owskiej wkrętarce, wkręta-, wkrętarce udarowej. Taka rzecz, jeżeli chodzi o trwałość samej wkrętarki Parkside'a, to to, że spadła mi ona z pierwszego piętra z elewacji, z rusztowania. Myślałem, że już będzie po, bo znalazłem to na dole kompletnie w rozsypce, ale wystarczyło w zasadzie użyć Poxipolu. Powiem szczerze, do tej pory, do tej pory trzyma się dobrze i działa. Jak macie naroża budynku, gdzie kantówka dochodzi w ten sposób jedna do drugiej i potrzebujecie zrobić odpowiedni dystans spowodowany złapaniem kątu prostego na, na, na elewacji, czy ewentualnie jak całość zamontujecie sobie na rusztowaniu i żeby całość zrobić w jednej płaszczyźnie, to żeby poziomo od pionowych odpowiednio odsunąć, używałem do tego takich wkrętów dystansowych, też akurat z Klimasa. Robi to, robi to wiele firm chyba. Akurat te, co ja mam, to są takie.
sześć na osiemdziesiąt. On jest tak zbudowany, że tu macie w ogóle, jak ja go obracam, e, są takie o-ringi metalowe, a tu jest sama część e, wkręta. Jak to działa? Wkręcacie do końca na maksa, żeby to wpadło w krawędziak, a następnie jak to wpadnie w krawędziak, już tego nie wyci- nie wyciągnięcie. Ale powoduje to, że możecie ten cały krawędziak odsuwać lub dosuwać do płaszczyzny, której jest wkręcone. Bardzo świetna rzecz. Ja to robiłem tak, że montowałem wszystkie krawędziaki, te, które są jakby poziome, na takich wkrętach pojedynczych. Następnie montowałem na skrajach jednej ściany na elewacji sznurek, który wyznaczał mi linię prostą wszystkich krawędziaków i tymi oto śrubami odsuwałem lub dosuwałem, w zależności od potrzeby, krawędziaki po to, żeby tworzył mi jedną płaszczyznę. Tak? A następnie dla wzmocnienia całości konstrukcji używałem, no bo wiadomo, na jednym śrubie to ósemka, ale yy, stwierdziłem, że generalnie taki jeden wkręt nie będzie trzymał raczej dobrze. W związku z tym wolałem się upewnić, że to wszystko będzie trzymało. Postanowiłem, akurat tutaj mam, są króciutkie są, pięć na, to pięćdziesiąt, ale chodzi o to, żeby kupić to pięć na osiemdziesiąt na przykład. Wkręty takie, ocynk żółty. W miejscu, gdzie były zamontowane te wkręty, dodatkowo montowałem jeden, dwa takie wkręty, po to, żeby całość konstrukcji już złapać mocno i trzymało. Czasami jeszcze używałem do dystansowania tych krawędziaków, takich plastikowych dystansów. W takim woreczku są takie czarne, różnokolorowe, białe na przykład, takie bardzo wąziutkie, czerwone, które są już innej szerokości, żółte, tak. Kilka, czasami trzeba było kilka podłożyć po to, żeby przy ściąganiu krawędziaka do krawędziaka nie było przestrzeni wolnej i żeby trzymało się. Jeszcze jedną rzeczą to jest siateczka. Ona jest często używana do, przy robieniu dachów po to, żeby wróble nie, czy tam ptaki nie wchodziły pod podbitkę. Ja używam tego tak samo na górze i na dole ściany, po to właśnie, żeby zamknąć niejako przed szkodnikami jakimiś. Na przykład myślałem głównie o owadach typu osy, żeby one mi tam nie wchodziły.
Taki jest mniej więcej układ elewacji na budynku. Tutaj zamiast wełny zastosowałem pustak, no ale generalnie na tym nowe krawędziaki, później idzie poziomy, no i deska właściwa. To montuję w tym miejscu. Tak? E, te deski dochodzą do obróbek blacharskich, nie do samego końca, tylko zostawiacie tam dwa centymetry, pięć centymetrów mniej więcej w przestrzeni wolnej i tak Wam obróbka będzie zachodziła delikatnie na deskę, no chyba że macie jakiś inny układ. U mnie to tak wygląda, że ona zachodzi nawet dziesięć, piętnaście centymetrów na deskę. <clears throat> Tu jest oczywiście dystans od deski, kilkucentymetrowy, więc jest wentylacja. Powietrze wchodzi dołem i wychodzi górą. I cały czas jest wentylacja. I żeby rzeczywiście tu nie wchodziły owady, a jak wejdą, to żeby zatrzymały się na tej siatce. Ja ją montowałem w tym miejscu tutaj. Ją można delikatnie wygiąć i takerem zamontować. Tak? Tak to u mnie wygląda. To samo zresztą zrobiłem od samego od dołu, żeby nie wchodziły ewentualnie jakieś gryzonie nawet, czy owady właśnie. E, używam również takich płaskowników. Te są akurat krótkie, ale też kupowałem dłuższe, już to zużyte. Te mają po sześć centymetrów, po to, żeby jak dochodzi mi krawędzik jeden z drugim, żeby go złapać, bo one czasami potrafiły chodzić. I również takie oto kątowniki na narożach. Też kilka rzeczy, jeżeli chodzi o samą strukturę, układ krawędziaków, ułożenia tego na ścianie. Całość jakby montowana na krzyż w odległości pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Ewentualnie w miejscach, gdzie nie pasowało mi wkręcenie kołka, bo na przykład było łączenie dwóch pustaków lub ewentualnie wiedziałem, że wyjdzie to w otworze tego pustaka i nie będzie trzymać, przesuwałem, tak? Więc może to być czterdzieści, może to być pięćdziesiąt, może to być sześćdziesiąt. Więcej niż sześćdziesiąt nie ma mowy. Teraz kilka słów o, o kolejnych warstwach, zaczynając od pustaka, jakie występowały na mojej elewacji. Pustak, na to idzie dystans plastikowy, zamontowany kołkiem ze śrubą Fischera, kątownik. Tutaj w tej warstwie nakładany jest na wcisk wełna, ja akurat stosowałem wełnę skalną. U mnie deski na elewacji występują w układzie pionowym, dlatego też pierwszy krawędziak, który montujemy do kątownika stalowego za pomocą tej śruby z tym grubym łebkiem, W układzie pionowym te, te krawędziaki sześć na trzy y, ułożone tą częścią trzy centymetry. Tak? Od frontu macie sześć. One są między sobą co pięćdziesiąt centymetrów, maksymalnie sześćdziesiąt. czterdzieści może być również. Kolejna warstwa to nie krawędziak, ale właśnie wiatroizolacja na to. Czyli takerem montujecie od dołu idąc, montujecie wiatroizolację, nakłada się z dystansem minimum dziesięć centymetrów jedna na drugą. Następnie kolejny krawędziak do tego, idzie on w układzie poziomym. Zamontowany do tego pionowego śrubą, którą możemy regulować odchylenie, tą i do tego wzmocnienie tą zwykłą już z odcynkiem żółtym. Całość regulujecie za pomocą tej dystansującej, żebyście mieli jedną płaszczyznę. Ja to robiłem w ten sposób, że montowałem pierwszy i ostatni krawędziak na ścianie. Rozsuwałem przez to sznurek, po to, żeby utworzyło mi idealną płaszczyznę linią, linię równą. A następnie każdy ten krawędziak odsuwałem lub przesuwałem, montowałem do tego kątownika. A następnie wydało się, że wszystko będzie ok. Natomiast pamiętajcie, to jest drewno, ono chodzi. W związku z tym ten poziomy również musicie później od sznurka ładnie sobie ustawić za pomocą tej śruby. Jak już ustawione macie, wystarczy dodatkowo wzmocnić to tym żółtym wkrętem. I na to dochodzi ta deska elewacyjna w układzie pionowym u mnie. Tyle. U mnie montowałem deski dziewiętnastki bodajże grubości. To są te takie. Ja je opalałem ogniem i impregnowałem pokostem, może również olejem lnianym. One zachodzą na siebie w ten sposób. Tu macie takie, widzicie, pióro. Tu jest wpust. I nachodzą w ten sposób do siebie. Całość tworzy taką płaszczyznę. I to w układzie pionowym. Można to zrobić poziomym, w zależności to, co kto lubi. Ale wówczas y, macie tutaj odwrotny y, układ, czyli pierwszą deskę, pierwszy krawędź montujecie poziomo, następnie pionowo i do tego dochodzi y, deska w poziomie. No i na końcu Ten wkręt z czarnym łebkiem, jego praktycznie na czarnej elewacji nie widać. Do tej deski dwa wkręty na krawędziach. Czyli mamy ten tutaj krawędź w ten sposób i do tego dwa. Od krawędzi mniej więcej zostawiałem gdzieś tak na dwa centymetry od krawędzi, z jednej i z drugiej, montowałem wkręt. Bez wiercenia po prostu jego bezpośrednio wkręcałem. Jeżeli zrobicie to zbyt blisko krawędzi, może się zdarzyć sytuacja, że deska Wam pęknie. Zbyt blisko też może spowodować, że deska się będzie odkształcać, tak jak tu na przykład. Jeżeli to zrobicie na dwóch centymetrach, będzie Wam to trzymać. Tak? To jest bardzo ważne. Jeżeli chodzi o sam spód, też żebyście nie robili za nisko, dlatego że Wam deska pęknie. Tutaj już trzeba zachować nie dwa centymetry, ale powiedziałbym gdzieś około trzech minimalnie. trzech centymetrów od spodu, żeby też deska też nie spadła, nie pękła. Montowanie desek na elewacji, na, tych, na tym całym rusztowaniu już, też jest dość istotne. U mnie akurat tych wkrętów praktycznie nie widać, bo są czarne z małym łebkiem na czarnej desce. Niemniej jednak starałem się to zrobić w jednej linii. W związku z tym e, robiłem to tak, że tak podobnie krawędziaki na rusztowaniu. E, pierwsza deska na krawędzi, ostatnia na krawędzi ściany. Montowałem sznurek naciągnięty mocno w linii prostej i wówczas, jeżeli załóżmy miałem elewację, e, ściana miała trzy, trzy i pół metra, e, robiłem to pierwsze od góry, pierwsze od dołu i po środku mniej więcej. Później deskę musiałem między te, między te sznurki wsadzić, umiejscowić. Oczywiście pion też był bardzo ważny, w związku z tym trzeba było zwrócić na to uwagę. Pamiętajcie, że te deski generalnie nie są idealne, więc czasami trzeba będzie je docisnąć. Przekładacie przez te sznurki, dokładacie do kolejnej na pierwowpust deskę i według tego sznurka każdą kolejną montujecie. Jak już macie te główne trzy zamontowane, ściągacie te sznurki, dzięki temu macie idealnie równe linie utworzone z wkrętów. W sytuacji, kiedy faktycznie może się zdarzyć, że deska elewacyjna nie jest prosta, tylko łukowata i jedna z drugą nie dochodzi idealnie, tylko występuje na przykład przestrzeń, ewentualnie góra, dół schodzą się, sam środek jest odstający, musicie to naciągnąć. Ja to robiłem w ten sposób, że brałem jakiegoś mocnego wkręta, Wkręcałem go w ruszt z krawędziaków. Tak. Następnie za pomocą takiego na przykład młotka, ewentualnie breszki, jakiejś łomu, zamontujecie sobie to tak i dociskacie jedną ręką, tak, dociskacie jedną ręką, a drugą wkręcacie. I to jest idealny, najprostszy sposób na to, żeby te przestrzenie tutaj łączące się wyszły prosto. W przeciwnym razie mogłoby wyjść odchylenie od pionu. Generalnie nie sprawdzacie każdej jednej deski pod względem pionu, czy jest ok. Pierwsze ustawiacie i później idziecie. Jak zobaczycie, coś nie jest nie tak, co jakiś czas sobie sprawdzić e, taką dwumetrówką, e, poziomicą, czy wszystko gra. Jeżeli chodzi o takie deski, jak ja montowałem, to nie jest tak, że musi idealnie dochodzić do siebie. Może tam przerwa tam kilku metrów może się zdarzyć i to w żaden sposób nie przeszkadza. Nawet umożliwia desk, desce późniejsze pracowanie, bo to jednak jest naturalne. Dwa słowa o montażu, o zakładaniu wełny na te kątowniki metalowe. Ja to robiłem w ten sposób, że kiedy już miałem rzeczywiście gotowe, zamontowane na ścianie, tak, brałem taki płat, on miał chyba sześćdziesiąt metr, nie, metr długości i pięćdziesiąt chyba wysokości. Nabijałem go delikatnie, bo to nie jest tak, że możecie go idealnie nabić, bo on się po prostu zwinie. Nabijacie delikatnie po to, żeby zaznaczyć sobie miejsca, w których będą później znajdowały się te kątowniki. Ściągacie to, bierzecie nóż, taki, żeby mógł przebić całość grubości, w moim przypadku dwadzieścia centymetrów wełny. I tam, gdzie jest oznaczone, przebijacie ten nóż, robicie otwory, tylko chodzi o to, żeby były ta wełna przecięta. Jak macie już przeciętą ją, ponownie nakładacie to na te ruszty i wtedy ładnie wchodzi. I całość jakby staracie się ułożyć klocek do klocka, czyli ten klocek wełny do wełny. I to znacznie ułatwia pracę. Generalnie jakbyście potrzebowali coś jeszcze, piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Wydaje mi się, że większość najważniejszych rzeczy przekazałem. Oczywiście, jeżeli Wam się instruktaż, filmik podobał, zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, przekażcie dalej i zapraszam do śledzenia mojego kanału Budową Domu. Pozdrawiam.